Siemanko widzowie, dzisiaj będziemy budować z klocków LEGO czekoladę mister Beasta. Na razie wam pokażę, to jest tak ułożone. Nie wiem, czy widać, ale już mam tu ułożone tak, żeby ją no, zbudować. No to zaczynamy. Klocek cztery i klocek sześć. Klocek trzy łączymy z tym klockiem numer cztery. Kolejny klocek numer trzy łączymy z jedynką z czwórki i dwójką z szóstki. Będę to pokazywać tak od, do was, tak żeby było ładnie. Tak żebyście to widzieli od poprawnej strony. I czwórkę kładziemy na pozostałej czwórce szóstki. Teraz czekajcie. Tak, tak, tak. Ym, czwórkę kładziemy na tej czwórce, co montowaliśmy do szóstki. Kolejną czwórkę obok tej czwórki. I dwójka. Ale to jest tak jakby inny kolor. Bo nie miałem też zbyt dużo takich zwykłych niebieskich, więc wykorzystałem też inne. Dobra. Mm. Kolejny. Czekajcie. Jak sobie, jak sobie to dobrze ułożymy. Tak, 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 tak. Teraz dwójkę kładziemy na tej dwójce, też inny kolor. Obok tej dwójki kładziemy czwórkę. I obok tej czwórki kolejną czwórkę. Ujujuj. Dobra, już naprawione. Tu. Przez to wychodzi nam czterorzędowy jakby taki... Nie wiem, jak to nazwać. I, i teraz tak. Błędem tak. Kładziemy trzeci jakby, tu też innego koloru. To jest taki jakby taki bordowy. Kładziemy obok. To jest jakby ta czekolada jakby odpływająca. Kładziemy taki też innego koloru tu na środek. Potem znowu taką brązową, tylko taki inny kolor, taki bardziej czekoladowy. I znowu taki inny niebieski.
Co ja robię? Dobrze. Szóstka, tak. Tak było to. Teraz taki jeszcze bladszy, taki niebieski. Łączymy z takim tym tu. Yy, jakby to powiedzieć. Yy, robię tak jakby dla was od drugiej strony, więc... Ale się drugi taki obok. Teraz biały i to będzie napis Feastables. Jeszcze tu taki cztery. Tak tam. I dobra. Taki zwykły inny, taki niebieski. Dajemy tu. Pomarańczem dajemy taki tu. To będzie właśnie smak tej czekolady. Znowu dajemy to jakby drugi taki biały. I znowu czwórkę dajemy taką zwykłą. Blady niebieski tu. Kolejny smak, jakby tu jest ten pasek ze smakiem. To jest napisane. Tu trzeci. I czwórka taka granatowa, bo nie miałem też innych. Więc będę tu bardzo dużo też granatowych używać. Czwórka. Dwójka do napisu. Dwójka i dwójka taka niebieska. Znowu niebieska. Yy, jak się nazywa? Taki brązowy jakby. Taki niebieski. Brązowy. I znowu niebieski. Teraz taka czwórka granatowa tu. Tu. Taka druga szóstka. I teraz tak. Czwórka. Jedynka taka. Jedynka taka. I czwórka. I teraz tak. Dwójka. Bo tu jak widzicie mamy taką, co nas jakby rozłącza. Taka.
Tu czwórka i to właśnie łączy ta czwórka, widzicie? Tu, tu jest dwójka i tu na tym pomarańczowym jest kolejna dwójka. I to łączymy. Kolejna czwórka. No i nasze ostatnie taka ósemka. No i dwójka, taka etykietka, żeby otworzyć. No i to jest czekolada mister Beasta. Nie wiem, czy jest podobna, czy nie. Czekajcie, pokażę wam od innej strony. Czy macie tak samo? To praktycznie tak samo macie. A taka budowa. Z tej strony. No to mam nadzieję, że zasubskrybujecie. Yy, że no wbijemy to sto subów, bo zbuduję srebrny przycisk YouTube'a. No i może coś jeszcze wymyślę. To widzimy się w następnym odcinku.